Witam w moim podcaście o edukacji i nie tylko. Radosław Brzózka, jestem pełnomocnikiem ministra edukacji i nauki do spraw strategii edukacyjnej i z zaciekawieniem śledzę te ostatnie tygodnie kampanii wyborczej, ale nie tylko w Polsce dzieją się ważne rzeczy. Pan prezydent Zełenski wybrał się za ocean do Stanów Zjednoczonych i Kanady. Było to niesympatyczne, bo wiele było w tym konkurowania, a może nawet walki z polskimi interesami, ale prawdziwy dramat rozegrał się w kanadyjskim parlamencie. Skandal w kanadyjskim parlamencie polegał na tym, że przy udziale prezydenta Ukrainy Zełenskiego, przy zaangażowaniu najważniejszych polityków kanadyjskich oklaskiwano zbrodniarza z SS Galizien, formacji odpowiedzialnej za wymordowanie bardzo wielu osób, wielu polskich obywateli, Polaków i polskich obywateli pochodzenia żydowskiego. W tej sytuacji minister Czarnek zjednoczył wokół siebie opinię światową, 5,5 miliona wyświetleń tweeta najdoskonalej o tym świadczy, wzywając, prosząc Instytut Pamięci Narodowej o zbadanie związków tej osoby i tej formacji zbrodniczej z właśnie dramatami, tragediami, zbrodniami przeciwko Polakom i zapowiedział, że podejmuje kroki, które mogą doprowadzić do ekstradycji tego człowieka, tego uczestnika zbrodniczej formacji SS Galizien. Minister Czarnek jest skuteczny w mówieniu prawdy i zauważyli to nie tylko Polacy, ale opinia międzynarodowa. Cieszymy się, że mogliśmy mieć jako Ministerstwo Edukacji i Nauki udział w zmaganiach o prawdę historyczną, o straszliwych czasach II wojny światowej. Donald Tusk w jednej ze swoich wypowiedzi zasugerował, że zaprowadzi w Polsce niemieckie porządki i że te niemieckie porządki dobrze są znane w Wielkopolsce i na Pomorzu i jest to wynik oddziaływania kultury Zachodu. Co za śmieszne, żenujące postawienie sprawy. Każdy przygotowany do roboty politycznej powinien zapoznać się z tekstami Romana Dmowskiego, a ten już dawno, dawno temu doskonale wytłumaczył. Wielkopolanie nie naśladowali Niemców, nie naśladowali germańskiego barbarzyństwa, tylko byli doskonale zorganizowani, aby z tym germańskim barbarzyństwem dać sobie radę, aby dać sobie radę z Kulturkampfem, z wykupem polskiej ziemi, z mnóstwem dramatów, których doświadczyliśmy przez 123 lata zaborów i w czasie okupacji niemieckiej, w czasie II wojny światowej. Panie Donaldzie, wkrótce po przegranych wyborach proszę zdjąć z półki Myśli nowoczesnego Polaka i poczytać sobie rzeczy, które już dawno zostały wyjaśnione.
Kiedy odwiedzamy Centrum Badawcze Polskiej Akademii Nauk KEZO, mamy wrażenie, że udaliśmy się w podróż w przyszłość. Futurystyczne miejsce, które poświęcone jest konwersji energii, źródłom odnawialnym, w ogóle zagadnieniom energetyki, stało się miejscem Kongresu Zawodów Przyszłości. Między innymi zawodów związanych z energetyką, zawodów związanych ze sztuczną inteligencją, z technologiami kosmicznymi. Nad tymi rzeczami pracujemy na serio. Przecież już za chwilkę rozpocznie się budowa pierwszej elektrowni atomowej w Polsce. Ta elektrownia, wiele innych nowoczesnych przedsięwzięć potrzebuje kadr. Te kadry są przygotowywane w polskich szkołach. Te kadry mają absolutnie miejsce do doskonalenia swoich umiejętności, ale wyzwanie jest inne. Wyzwaniem jest to, aby młodzi ludzie wybrali te wymagające przecież specjalności, aby wśród naszej młodzieży nie tylko byli ci, którzy marzą o karierze youtubera, o tym, aby pięknie wyglądać na Instagramie, ale tacy, którzy zmierzą się z wyzwaniami najnowocześniejszej technologii, z wyzwaniami, które wiążą się też z ciężką pracą, zdobywaniem wiedzy w zakresie nauk ścisłych, zdobywaniem umiejętności związanych z technologią. Dlatego ten kongres, niezwykle barwne wydarzenie, które ma zachęcić młodych do podejmowania tego wyzwania, ma wzmocnić kadry polskich szkół, w tym szkół wyższych, w wysiłku kształcenia tych kadr, również kadr dla energetyki jądrowej. W moim podcaście konsekwentnie zapraszam Was do rozszyfrowania przeróżnych dezinformacji, które dotyczą w szczególności działalności ministra edukacji i nauki profesora Przemysława Czarnka. Dziękuję za obejrzenie tego filmu, proszę o polubienie, proszę o udostępnienie go Waszym znajomym. Zachęcam także do subskrypcji kanału. Do zobaczenia za tydzień.